Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, wychodząc z Kafarnaum, ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego na komorze celnej, i rzekł do niego: pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. A gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników, grzeszników. Zasiadło razem z Jezusem i jego uczniami. Widząc to faryzeusze mówili do jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On usłyszawszy to rzekł: nie potrzebują lekarze zdrowi, lecz ci, którzy źle się mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, bo nie przyszedłem, aby wołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wszyscy trzej ewangeliści synoptycznie opisują to wydarzenie, powołanie Lewiego, bo tak jest zapisane i u Łukasza, i u Marka. Warto wychwycić różnice, które są właśnie u Mateusza. Mateusz nie używa tutaj imię Lewi, ale mówi Mateusz. Imię dla Izraelitów nie było tylko nazwą własną jakiejś osoby. Niosło tajemnicę tej osoby. Co znaczy imię Mateusz? Dar Boga. To zdanie można byłoby przeczytać w ten sposób. Jezus, wchodząc do Kafarnaum, ujrzał dar Boga. Nikt tak na Mateusza nie patrzył. Każdy na niego patrzył jak na zdrajcę, kolaboranta, złodzieja, współpracownika najeźdźcy. Prawdopodobnie nawet sam Mateusz tak na siebie patrzył. To znaczy widział w sobie człowieka przegranego, widział w człowieka, któremu życie się nie poukładało, chociaż był bardzo bogaty, majętny, wiele posiadał, ale był bardzo sam. Nie czuł sensu w swoim życiu. I oto spotyka Jezusa, który patrzy na niego inaczej. I to spojrzenie wszystko w nim zmienia. Oto różnica patrzenia Jezusa i naszego. Kiedy Jezus patrzy na człowieka, On nie widzi tego, jaki człowiek w tym momencie jest. Że jest grzesznikiem, uwikłanym w jakieś swoje słabości, że jest złodziejem. Widzi potencjał, widzi możliwości, widzi, kim ten człowiek się stał. On widzi w Mateuszu swojego ucznia, apostoła przyszłego ewangelistę, tego, który odda za niego swoje życie. Oto różnica spojrzenia Chrystusowego. Nie wiem, jak dzisiaj patrzysz na siebie.
Może znowu coś ci nie wyszło. Może masz serdecznie siebie dosyć jak Mateusz. Chciałem, żebyś zobaczył dzisiaj spojrzenie Jezusa, które patrzy na ciebie z wiarą, na ciebie i na mnie. I mówi jeszcze dużo dobrego przed tobą. Druga różnica jest taka, jakie słowo używa Mateusz w momencie, kiedy Mateusz, zapisane jest, że wstał. Nam się wydaje, że chodzi o to, że ktoś siedział tak jak wy teraz siedzicie i za chwilę wstaniecie. Nie. Tam jest użyte przez Mateusza specjalne słowo, które w Ewangelii zarezerwowane jest na zmartwychwstanie. To znaczy, że Mateusz w tej komorze w spotkaniu z Jezusem zmartwychwstał. Narodził się na nowo, stał się nowym człowiekiem. Fenomenalne w tym spotkaniu jest to, że Jezus nie mówi tak: Mateusz, wiesz, ja bym cię nawet powołał na swojego ucznia, ale wiesz, człowieku, ty musisz się zmienić. Ty musisz przestać kraść, bo ja nie mogę takiego człowieka powołać. Mateusz nigdy by za takim Jezusem nie poszedł. To jest fenomenalne w Jezusie. Gdyby Jezus tak postąpił, to Mateusz potraktowałby jako kolejną kpinę, drwinę z niego, bo on znał siebie, że nie ma takiej siły. Jezus powołuje w tym miejscu, gdzie się teraz znajdujesz. Jego powołanie nie polega na tym i Jego miłosierdzie nie polega tylko na tym, że On rozgrzesza Mateusza, oczyszcza go z grzechów. Nie. On go powołuje do czynienia dobra. Jest to niesamowite. Przecież posiadać w swoim gronie apostołów kolaboranta, złodzieja, człowieka nikczemnego, to jak strzelić sobie w stopę. No nic gorszego. Ludzie będą patrzyli na Jezusa przez pryzmat Mateusza, no który nie jest za bardzo ciekawym człowiekiem. To nasze spojrzenie. Ale Jezusowi nie chodzi o ludzi. Jezusowi chodzi o Mateusza. Chodzi, żeby Mateusz poczuł, że jest powołany do czynienia dobra. I to zmienia człowieka. Niech to nasze dzisiejsze spotkanie z Jezusem, który patrzy na każdego z nas nie na to, jak dzisiaj jesteśmy, nie na nasze grzechy, ale patrzy na nasze możliwości, potencjał z wiarą i mówi: wstań, nawróć się, powołuję cię do rzeczy wielkich, jeszcze dużo dobrego przed tobą. I o to się módlmy.